Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. E, wyszliśmy sobie tutaj e, tędy z e, kopalni goblinów. Tutaj mamy ten kamyk, na którym e, musimy ujawnić modlitwę, a tam dalej jest namiot i wejście do kopalni. Więc tutaj sobie tędy wyszliśmy. No to będzie nasza, nasza droga, którędy będziemy wchodzić i wychodzić, bo nie będziemy się tak tam tędy przebijać tutaj przez te wszystkie umocnienia i rzesze e, goblinów. Dobra, rozpoczynamy od ujawnienia modlitwy na świętym kamieniu, ewentualnie kielichu. No i nam poleciało, wybuchło, wybuchło w twarz. Tutaj sobie od testy weźmiemy e, zadanko i wykonamy je w późniejszym czasie. Oczywiście tutaj sobie tego pana miłego odwołam, bo na razie nie chce mi się z dzikami walczyć, chociaż wiem, że mamy z nimi na pieńku. Ja sobie może pójdę tędy. Tajemniczy agent. Chyba nieruchomości. I dobra. I jesteśmy w obozie. Oddajemy misję. E, zobaczmy. Kolcza. dziewięć atak fizyczny. E, co my mamy? Jaki pasek? sześć siła, a to będzie... Dobra, weźmy sobie pasek. Tutaj poszukiwania drugiej połówki. Tutaj podejrzane hałasy, dziwna maszyneria. No, trzeba się, będzie się tam do niej dobrać. Ujawnienie modlitwy. Super. I napis na kielichu. I ta skrzynka ma wzięcie. O i dobra, i broń. Tutaj dajmy ubranie. I kolczuga. Kolczuga.
No i dobra. I mm, dobra, jeszcze jedno zadanie nam e, do oddania. Mam nadzieję, że uda się przejść bez wzbudzania podejrzeń. Aczkolwiek ja bym poszedł tutaj tędy górą, bo później będzie ciężko się do tego pana dostać. Do pana Libido. Kolcza. W sumie mamy cały zestaw. O, i dzikie ciernie. Dobra. Czekajcie, dzikie ciernie, gdzie to tutaj? Hmm, nie. Na razie zostaniemy przy tym, co mamy. Później jak to odejdzie, będziemy mieli troszkę więcej. Kolczaste pnącza. Nie można by kolczaste pnącza też ulepszać. Przywołanie ducha, przywołanie dębowego wędrowca. Miecz broni dwuręcznej. Dobra. I uderzenie pięścią, cyk. Dobra. I zobaczmy, na czym stoimy w plecaku. Kolcza. Ranny myśliwy. sto czterdzieści siedem to nie, tu boczek. Młot dwuręczny, ubranie kolcza. dziewięć atak fizyczny, super. Ten jest dwuręczny, nie? Na razie jeszcze nie możemy. I tutaj to można wyrzucić. Dobra, szaman Eno, kielichy i w ogóle. To stąd boczek możemy tutaj dać. I boczek możemy boczek możemy ee, przerzucić tutaj. Tu. Czekajcie. I teraz tak, zrobimy takie, mamy jedno miejsce wolne.
Hmm, czekajcie, muszę. Dobra, pradawny dokument możemy tutaj wziąć. No i dobra, i by było na tyle. Nic więcej nie zrobimy. Idziemy to wszystko sprzedać. Żeśmy się na, na tego. Tylko wiecie co, może pójdziemy. Kurde. Żeby nas nikt nie zaatakował. Gdzie my możemy iść? Tutaj. Idzie, pójdziemy. A jeszcze tutaj mamy misję, ranny myśliwy. Dobra, i pójdziemy do Srebrnego Wodospadu. Żeby nie było. Tam mamy parę rzeczy do zrobienia jeszcze. I niewidzialny potwór, tak? Dobra, idziemy na drogę, idziemy do miasta. Jeszcze trochę poprzedamy. O, Algrena, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, super. Tutaj pułapkę myśliwego. Nie, na razie się nie będziemy tym zajmować. Idziemy po prostu, mamy jasno określony cel. Nic nie powinno nam tutaj zakłócić e, naszej wędrówki. Tutaj mamy te dziwne ślady. Nie, pułapka myśliwego, dobra. To są pułapki myśliwego. Dobra, tak jak mówiłem, idziemy do, do miasta bez żadnych przystanków. I do szamana, i do Benego Lawsona. I coś z Tarkunem mieliśmy jeszcze.
O, brakowało mi tych odgłosów. Dobra, tutaj mamy Benego Lapsona. Napis na kielichu. Pradawny katalog. Dobra, do Tarkuna. Już mamy dwie misje do Tarkuna. Burmistrza Srebrnego Wodospadu. Dobra, cyk. Pradawny katalog mamy. Bezimienne zagrożenie. No to zemna opryszków trzeba zabić. Analiza leku. Dobra. Czy ty coś tutaj będziesz... A dobra, pradawny katalog. Dobra, ogarniemy go tutaj. Gdzie jest ten pradawny katalog? Nie ten tu. Cyk. O, i... No niemożliwe, że hity. Dobra, i spełniony, spełniona misja. I oczywiście naj, najdroższy rytuał nadziei. O. Dobra, szaman Eno. Elo, elo. Dobra, test Eno. Pojemniki na duszę. I nasiona entów wędrownych. Tak, tak, dobra. Czy coś tutaj jeszcze? No trochę by było jeszcze, ale... Ale dobra, na razie więcej nie, nie przyjmujemy. Kurde, pechowo, trzynaście. trzynaście misji mamy. Dobra, tutaj osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt osiem. Tutaj sześćdziesiąt na dwadzieścia, sto na siedemdziesiąt. Mak na sto.
I nas wywaliło z gry. No jesteśmy ponownie. Oczywiście muszę sobie tutaj wszystko na nowo poustawiać. Na przykład tego fajnego, fajne zwierzątko trzeba odwołać. Tutaj cyk, od, yy, pozbywamy się tego. Yy, stąd to zabieramy. I co tu jeszcze może być? Dobra, pojemnik na duszę może się przydać, to go damy tutaj. Reszta, reszta musi być tak jak jest. Dobra, nie będę tutaj sprawdzał, bo trochę tutaj ich jest, na przykład sto na sto. Czekajcie, w sumie możemy zobaczyć, jak tutaj jest ubrany. Wow. Czekajcie, zrobimy to tak. Bokun kropka P L, czyli Polak. Zrobimy sobie tak. O. A jak tak damy? Nie, to damy go tutaj na górę i wytrzymałość, inteligencja, no tutaj ma stopień szósty. Eee, ale podwójne ma i po trzy runy. Ok. Błogosławieństwo utrzanej tajemnicy. Zestaw Nexa. Tutaj jest zestaw Nexa z Enoch zero na cztery, zero na cztery, zero na cztery. To on ma tutaj zestaw Nexa z Enoch. Nie, no to on ma tutaj cały zestaw. A suszonej Nexa, Nexa. O, o, tutaj to ma. Dobra, tutaj jest dusza miecza. Tylko talizman. Nie, to jest talizman. A to jest ta nakładka, dobra. I dwadzieścia. Chyba ma trzecią klasę. E, dobra, mieliśmy zobaczyć e, coś na aukcji. E, powiedzmy... Kurde, nie to, nie to. Tutaj tak, dwadzieścia do trzydziestu. I zobaczmy broń. Miecze, topory jednoręczne.
Na dwudziesty ósmy, tutaj sto osiemdziesiąt dwa. Nie, dobra. A miecz? trzydziesty, ale to sto osiemdziesiąt pięć. Ten jest zrobiony. sto sześćdziesiąt cztery. Nie, dobra. Czekajcie, a e, broń, zbroja. Mm, kolcza, głowa. Szukaj. Nie ma. A weźmy od dziesięciu. Też nie ma. Nie ma. Dobra, a weźmy to, skasujmy. Zobaczmy też. Nie ma, nie ma, nie ma nic. Hmm. Nie ma nic. Dobra, wyczyścimy. Wyczyścimy i no i tyle. E, zobaczmy. Dobra, poczekajcie, zrobimy tak. trzysta. Raz, dwa, trzy. trzysta tysięcy. Zbroja, ozdoby, kolczyki. Szukaj. Siła, zręczność. Siła maksymalna to dwieście tysięcy. Nie no, coś tak do... Yy, siła, inteligencja. Coś tak, żeby nie za dużo się wykosztować. Zręczność, inteligencja. Mądrość. Inteligencja. Wytrzymałość. No jeszcze na ten, ten, tutaj piętnaście, wytrzymałość, atak fizyczny. E, ósmy. Obrona magiczna, inteligencja. Kolczyk bohaterskiego szału. No tak, kolczyk. Kolczyk fiordu ewentualnie. Tutaj wytrzymałość, atak fizyczny. Dobra, pierścienie. Szukaj.
Chociaż poczekajcie, może zmienimy tutaj na do, do pięćdziesięciu tysięcy. Jest pięćdziesiąt tysięcy, jest pięćdziesiąt tysięcy. Tak, żeby inteligencja, magiczny atak, siła, inteligencja. Nie, nie do pięćdziesięciu, dajmy do stu tysięcy. Bo tak to nie za dużo będzie. Zręczność, obrona, wytrzymałość, obrona, siła, obrona magiczna, stopień piąty. Mądrość, obrona, siła, wytrzymałość. Wytrzymałość, magiczny atak, mądrość, mądrość, obrona magiczna, wytrzymałość maksymalna, liczba punktów magicznych, siła, obrona, wytrzymałość, inteligencja, siła maksymalna. Można by było coś, coś tutaj porobić, nie? I tu dalej to już będą same takie... Dobra, poczekajcie, zrobimy tak. To jest siła maksymalna, liczba punktów magicznych. Możemy to kupić. Tak. Inteligencja to nie. Inteligencja, wytrzymałość. Wytrzymałość, mądrość. Siła, obrona dziewięćdziesiąt pięć. Nie no, to będzie trochę, trochę drogo. Dobra, czekajcie, kolczyki tutaj. W kolczykach jeszcze coś było. Do stu tysięcy. Siła, inteligencja. Siła, wytrzymałość. Czekajcie, pierścień fiordu, on był stopień piąty. I powinien być na stopniu piątym. O ile dobrze kojarzę. Dobra, stopień piąty. Siła, wytrzymałość. Hmm, siła, obrona.
Coś tutaj może znajdziemy. Mądrość. Wytrzymałość. Wytrzymałość, atak fizyczny. To jest stopień czwarty. Dobra, weźmy to. Chociaż ja wiem. Czekajcie, zobaczymy. Naszyjniki jeszcze. Siła, mądrość, mądrość, życie. Mądrość, obrona. Mądrość, atak fizyczny. Zręczność, mądrość, siła. Wytrzymałość, obrona magiczna. Wytrzymałość, obrona. Inteligencja, mądrość, siła, siła, wytrzymałość. To już jest czwarty. Hmm. Mądrość, obrona, zręczność, inteligencja, wytrzymałość, obrona. O, wytrzymałość, obrona. Mądrość, siła. Mądrość by dodała nam punktów magicznych. Dobra, weźmy to. I wytrzymałość, obrona. Hmm. Dobra, niech będzie. I dobra, ze skrzynki sobie odbierz. Kurde, ja nie chcę z tobą gadać. Tu, skrzynka. System wykup. Żebym to później znalazł. Dobra. Hmm, poczekajcie, jeszcze jedno zrobimy. Pogadamy z tym miłym panem. I aukcję. Zobaczmy. Mglisty szmaragd, średnia. Zobaczmy z historii. Ostatnio, w sumie nawet dzisiaj, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziesięć za sztukę.
Dobra, zróbmy na osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Dobra, i tutaj też osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Zatwierdź. Super, mamy to. E, magiczny hormon. Magiczny hormon z historii. Ostatni było za czternaście osiemset piętnaście. Dobra, czternaście tysięcy jak najbardziej możemy zrobić. I tu zatwierdź. To już nie, to już nie. Zobaczymy. Może coś się sprzeda, może nie. Idziemy się zhandlować. I tak, oprócz tych trzech ostatnich, to wszystko sprzedajemy. Dobra, i wszystko, wszystko. To idzie do góry, to idzie do góry. Diasy za, dla wegan. Ej, czego to ludzie nie wymyślą. Tak, i coś tutaj trochę e, ulepszenia. E, dobra, ulepszenia. Ulepszenia. Coś tutaj znajdziemy w fuzji. Tutaj pięć, dobra. E, to. Dobra. I super. I powinniśmy to mieć tu. Paczuszka dotarła do nas. To sobie przerzucimy tutaj. Dobra, i teraz tak. Stąd musimy wszystko powyrzucać, żeby się udało. I tak. To stopień piąty powinien być. I jest stopień piąty. Zobaczymy, czy wszystko się będzie na stopniu piątym. Dobra. Wszystko mamy na stopniu piątym. Dobra, i sobie jedną rzecz możemy zrobić.
Będzie nam łatwiej w życiu. Proszę bardzo, to co tutaj dwa zostaną na przyszłość. I teraz pytanie. Eee, robimy to, nie? Kolczuga. Dobra, to sobie wrzucimy tu. To tu. To tu. No generalnie to nie ma znaczenia, gdzie tego. I będzie tak wyglądało. Wytrwałość, rozkaz, zaciekłość, autorytet i złączenie. Dobra, cyk. I zaraz zobaczymy, co nam to da. Cyk. I już mamy. I już mamy tutaj zrobione. Dobra, no na więcej, więcej nie zrobimy nic. No nie ma ani kasy, ani materiału. No i dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy należy oczywiście do Was. Ja zapraszam na kolejne produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!